Po porażce w Lubartowie drużyna Wisły II Kraków podejmuje rozpędzoną KS Wiązownica, która pokonała u siebie Podlasie Biała Podlaska. W ramach tabeli stanowi Sandecja Nowy Sącz i Podhale Nowy Targ, a my bohaterów dzisiejszej rywalizacji poszukamy w drugiej części tabeli. Wisła II Kraków 17 punktów po 15 spotkaniach, natomiast KS Wiązownica ma 12 punktów. 2 Kraków w następującym zestawieniu: w bramce 12 Kamil Broda, 2 Kuba Wiśniewski, 3 Arkadiusz Ziarko, 5 Patryk Moskiewicz, 6 Danilo Bojko, 8 Karol Dziedzic, 9 Mateusz Młyński, 10 Jehor Chromych, 11 Piotr Starzyński, 17 Kacper Skrobański, 24 Filip Paniowski, szkoleniowcem Aleksandr Michajłu. Gości KS Wiązownica w bramce 99 Jakub Osobiński, 4 Ruslan Grabowski, 6 Oleksandr Paraniuk, 9 Arkadiusz Kasia, 10 Michał Kitliński, 17 Maciej Tonia, 19 Przemysław Maj, 20 Grzegorz Janiczak, 25 Jakub Jaroch, numer 66 to Michał Łazor, 72 Mateusz Wójcik, szkoleniowcem Szymon Szydełko. To Kamil Zator poprowadzi dzisiaj zawody jako arbiter główny. Asystentami będą Łukasz Ślusarek i Krzysztof Panek, gdzie rozpoczynamy zmagania 16. kolejki Betclic trzeciej ligi grupy czwartej. Jakub Jaroch przy piłce. Sześciu zawodników Wiązownicy w polu karnym Wisły, ale dobrze w defensywie popracował Dziedzic, choć ta piłka trafiła pod nogi Janiczaka i to była bardzo dobra okazja dla drużyny. Teraz te wyniki są lepsze, ale dalej strefa spadkowa to jest lokalizacja Wiązownicy. Wisła na połowie gości. Baniowski. Baniowski, mocne wstrzelenie broni Osobiński. Zamykał tą akcję Kuba Wiśniewski. Wyłożenie futbolówki na 16 metr i to jest wskazanie na 11 metr. Będzie rzut karny dla Wisły II Kraków. Po tym zagraniu piłki ręką przez kapitana KS-u Wiązownica Macieja Tonie. Pojedynek Młyńskiego i Osobińskiego. Przed nami Mateusz Młyński! 1-0 dla Wisły 2 Kraków. 11 minuta. Pewne dobre wykonanie rzutu karnego przez napastnika Wisły Kraków i mamy prowadzenie. Rozpoczął stoper Wisły. Broda już uruchomił Paniowskiego, ale Baraniuk na posterunku. Okazja dla Wiązownicy. Kasia i to jest w zasadzie stuprocentowa sytuacja. Nie było też gwizdka sędziego, ale to powinno zostać umieszczone w bramce Brody. Dużo przypadku, ale też Wójcik. Dośrodkowanie Wójcika. Kasia w polu karnym, Arkadiusz Kasia! Ale nie ma rzutu karnego, pokazuje sędzia Kamil Zator. Grabowski faulowany przez szesnastce Kamila Brody.
Dośrodkowanie Jarocha, tym razem Dziedzic wybija futbolówkę, jeszcze przedłużenie i było blisko po tym, jak Kitliński jako ostatni zagrywał piłkę w polu karnym. Kamil. Wariant siłowy i to było bardzo mocne uderzenie, które wybronił jeszcze Jakub Osobiński, ale huknął w tej sytuacji Danilo Bojko. Przeniósł z problemami Broda. Łazor. Starzyński. Wygrał pojedynek Starzyński i to jest wskazanie po raz drugi na rzut karny w tym spotkaniu. Faulował Łazor Starzyńskiego. Pokazuje sędzia Kamil Zator. I rywalizacja po raz drugi pomiędzy tymi zawodnikami. Młyński kontra Osobiński. Młyński po raz drugi pokonuje Osobińskiego. Tym razem bramkarz Wiązownicy wyczuł jego intencje, ale to było na tyle pewne i skuteczne wykonanie rzutu karnego, że Wisła cieszy się z dwubramkowego prowadzenia. Bojko, dobra kontrola, dobre zachowanie, ale podanie do Dziedzica tak skuteczne nie było. Kitliński do Janiczaka, Janiczak, Kasia na ścianę do Janiczaka. Janiczak cały czas przy piłce, uderzenie Toni. To była bardzo dobra akcja KS-u Wiązownica i Starzyński. Baniowski. Dobra akcja Wisły. Baniowski poczekał na Wiśniewskiego, ale cały czas Baniowski dograł do Młyńskiego. Nie ma trzeciej bramki. Młyński powinien wpakować tą piłkę do siatki. To była stuprocentowa sytuacja dla napastnika Białej. Świetnie czuje się z piłką. Bojko. Dziedzic. Dziedzic, efektowne zagranie Dziedzica! To powinna być trzecia bramka, ale Baniowski spudłował w tej stuprocentowej sytuacji. Ależ piękna asysta byłaby to po zagraniu Dziedzica, ale to wszystko... Dziedzic. Dobra piłka. Jeszcze zamyka to wszystko. Młyński, uderzenie i to jest bramka dla Wisły II Kraków. To wszystko zrobił doskonale Starzyński i Wisła prowadzi 3-0. Piękna bramka po tym rzucie wolnym zabrakło reakcji defensywy Wiązownicy i to właśnie Piotr Starzyński gra. Łazor. Kitliński, zgranie do Janiczaka, to jest szansa na odpowiedź, ale po raz kolejny Kamil Zator nawet Nie dopuszczał zawodników Wiązownicy do protestu. Ten sezon nie jest wybitny pod kątem liczbowym dla Michalika, ale też dopiero piłkarze Wiązownicy wracają, a Baniowski indywidualnie zakończył tą akcję.
Uderzenie.
Defensywa Wisły dobrze spisuje się w obronie własnego pola karnego. Tym razem Jaroch też nie był w stanie pokonać tej pierwszej przeszkody. Zamyka tą akcję Janiczak. Został w bramce Broda, ale Wiśniewski piłkę stracił. Michalik do Wójcika, Jakub Wójcik. Wójcik uderzenie broni Broda. Moskiewicz podłączył się stoper Wisły do tej akcji. Jest przewaga Wisły. Podanie do Kromycha, ten do Tokarczyka, Tokarczyk uderzenie, ale tym razem nie próbuje, szuka tych swoich okazji.
Celnie.
Być może teraz Omuru zapoczątkował tą akcję. Wójcik do Michalika, Michalik na pole karne, zamyka tą akcję. Buńko i to powinna być bramka. To było wszystko bardzo dobrze zaplanowane. Michalik zagrywa, tutaj został Omuru, także Stali Stalowa Wola, czyli najbliższego rywala Wisły Kraków, ale pierwszego zespołu już na poziomie pierwszej ligi. Tymczasem okazja dla Wiązownicy. Jaroch jest Buńko. To była najlepsza interwencja Brody w tym meczu i jedna z najlepszych okazji dla Wiązownicy w drugiej połowie. Jaroch posyła futbolówkę na bliższy słupek. Uderzenie Janiczaka. Dziś dużo strzałów, dużo ofensywnych zagrań Janiczaka, tym razem nieco. Przedłużył tą piłkę Tokarczyk, okazja dla Wisły, to jest czwarta bramka dla Białej Gwiazdy. Rezerwy rozbijają Wiązownicę, to jest czwarta bramka, a pierwsza autorstwa Jehora Kromycha w tym spotkaniu. Jehor Kromek, piłka dla Wisły 2 Kraków. Uderzenie bardzo mocne i piąte trafienie staje się faktem, a autorem bramki Michał Zimon. To jest piękna wiktoria, jeśli chodzi o efekt bramkowy, ale 2 Kraków 5-0 w ramach 16.
Teraz.
kolejki Betclic trzeciej ligi grupy czwartej. Wisła tym samym ma 20 punktów i oddala się od strefy spadkowej.